Marek Kozłowski, pełniący obowiązki kierownik ośrodka szkolenia w Wojewódzkim Ośrodku Ruchu Drogowego w Zamościu.
Panie kierowniku, po 4 stycznia tego roku miały wejść w życie nowe przepisy dotyczące przyszłych kierowców. Jak wygląda ta sytuacja? Bo pojawiają się sygnały, że nie do końca jest to takie pewne, że te przepisy w życie wejdą.
Rzeczywiście, dzień 4 stycznia 2016 roku miał być tym okresem, gdzie będą obowiązywały nowe przepisy dla kierowców. Niemniej jednak już pojawiają się pewne informacje o problemach mogących uniemożliwić wprowadzenie zmian tych właśnie w wyznaczonym terminie, czyli od 4 stycznia 2016 roku. Głównie chodzi o to, że współpraca Centralnej Ewidencji Pojazdów i Kierowców musi opierać się na takiej zasadzie właśnie wymianie informacji pomiędzy starostwami powiatowymi, wojewódzkimi ośrodkami ruchu drogowego, policją, inspekcją transportu drogowego, czyli muszą te wszystkie instytucje z CEPiK-iem być kompatybilne. No, na dzień dzisiejszy wychodzi, że jednak do końca tak nie jest, bo Centralna Ewidencja Kierowców i Pojazdów zawiera dane właśnie o właścicielach pojazdów, o markach pojazdów, o liczbie miejsc, o badaniach technicznych pojazdów, stanu licznika, o wydarzeniach, które się tam miały miejsce, czyli na przykład o kradzieżach. No i oczywiście zawiera informacje o kierowcach, czyli o osobach, które posiadają uprawnienia do kierowania i którym cofnięto uprawnienia. I tutaj właśnie jest pewien problem z przesyłaniem danych. Już pojawiają się sygnały i rzeczywiście tak jest w Polsce, że w niektórych województwach nawet nie mamy, jest to 5 województw, w których nie ma ośrodków doskonalenia techniki jazdy. Natomiast ośrodek doskonalenia techniki jazdy jest tym miejscem jak gdyby podstawowym do tego, aby na przykład zrealizować założenia ustawodawcy, czyli przeprowadzić kurs zagrożeń w ruchu drogowym. Są to zajęcia praktyczne dla młodych kierowców w okresie próbnym.
Mówiło się również, że powróci zielony listek. Jak wygląda sytuacja? Bo niektórzy żartują, że z tych wszystkich zmian chyba tylko zielony listek się ostanie, albo i nawet nie on.
Jedną z prowadzonych zmian był to okres próbny dla młodych kierowców. Chodzi tutaj o to, że w okresie 2 lat od otrzymania prawa jazdy osoby będą musiały przejść szkolenie teoretyczne właśnie w Wojewódzkim Ośrodku Ruchu Drogowego oraz szkolenie praktyczne w Ośrodku Doskonalenia Techniki Jazdy. Jeżeli chodzi o zajęcia teoretyczne, głównym celem było uświadomienie kierowców na jakie są przyczyny wypadków drogowych, skutki, jakie są psychologiczne aspekty kierowania pojazdem, Jaki jest wpływ funkcji percepcyjnych na podejmowanie decyzji, na czas reakcji, na zachowanie kierowców. Natomiast jeżeli chodzi o zajęcia praktyczne, głównie chodziło o uświadomienie kierowcom, jakie są przyczyny niedostosowania prędkości do warunków jazdy. I tutaj właśnie służył do tego Ośrodek Doskonalenia Techniki Jazdy, gdzie kursanci mogli wypróbować jak gdyby swoje siły, jadąc w zakręcie, czy pokonując zakręty z prędkością 50-60 km na godzinę z włączonym systemem stabilizacji toru jazdy, czyli ESP, oraz hamowaniem na wprost oraz hamowaniem w zakręcie z prędkością 40-50 km na godzinę z włączonym ABS. Czyli jak gdyby, no po to jak gdyby wprowadzono te wszystkie zmiany, aby młody kierowca mógł w praktyce zobaczyć, jakie są zagrożenia w ruchu drogowym. Oczywiście oprócz tego, czyli oprócz tego okresu próbnego, czyli tych kursów, również kierowca musiałby mieć z przodu i z tyłu okrągłą nalepkę barwy białej z symbolem zielonego liścia klonowego, no i z takim jak gdyby symbolem musiałby jeździć przez pierwsze 8 miesięcy tego okresu próbnego. Również w tym okresie próbnym nie mógłby przekraczać prędkości powyżej 80 poza terenem zabudowanym oraz 100 km na autostradzie i drodze ekspresowej dwujezdniowej. No tutaj jeszcze są inne jak gdyby uwarunkowania, jeżeli chodzi o ten okres próbny, mianowicie taki, że jeżeli popełnię dwa wykroczenia w okresie próbnym, to ten okres próbny zostanie mi znowu przedłużony o kolejne 2 lata. Jeżeli mówimy o wykroczeniach, chodzi tutaj konkretnie o to, że przekroczymy prędkość o 30 km na godzinę, bądź nie dostosujemy się do znaków zabraniających wyprzedzania, do znaków regulujących pierwszeństwo przejazdu, do sygnałów świetlnych, prawda, czy do poleceń i sygnałów dawanych przez policjanta. Najważniejsze jest to, żeby te przepisy weszły w życie, bo pamiętajmy, że młodzi kierowcy są to osoby w wieku 18-24 lata, którzy posiadają prawo jazdy mniej niż przez okres 2 lat. Ta grupa stanowi około 10% populacji użytkowników dróg, natomiast należy zwrócić uwagę, że popełniają oni 1/3 wypadków drogowych oraz są jak gdyby 20% wypadków drogowych, natomiast stanowią 1/3 osób śmiertelnych wśród wypadków przez pojazdy spowodowane przez pojazdy osobowe. Także taka konieczność jak gdyby wprowadzenia tych zmian jest. Natomiast no, przede wszystkim musi zadziałać jak gdyby ten system przekazywania danych ze starostw do WORD-ów, prawda, z WORD-ów do CEPiK-u i tak dalej.
No właśnie, pan kierownik poruszył dosyć ważną sprawę. Według raportu NIK najwięcej ofiar w wypadkach spowodowanych jest tym, że kierowcy po prostu nie wiedzą czasami, jak udzielić pierwszej pomocy. Co zamojski WORD robi, aby poprawić wiedzę właśnie w zakresie udzielania pierwszej pomocy oraz poszerzyć wiedzę przyszłych kierowców i młodzieży na temat bezpieczeństwa ruchu drogowego?
Nasze pierwsze działania są skierowane oczywiście do szkół podstawowych i szkół gimnazjalnych. Organizujemy różne turnieje bezpieczeństwa ruchu drogowego, gdzie temat pierwszej pomocy jest poruszany. Mało tego, oprócz zajęć jak gdyby teoretycznych, pytań związanych z tymi zagadnieniami w formie teoretycznej są zagadnienia praktyczne, gdzie uczniowie muszą wykazać się wiedzą zdobytą na zajęciach w szkole i to jak gdyby przerysować na wykonanie, poprawne wykonanie czynności, na przykład resuscytacji krążeniowo-oddechowej. Jeżeli chodzi o szkoły gimnazjalne, przekazaliśmy nieodpłatnie Fantom do gimnazjum w Miączynie, gdzie uczniowie mogą na lekcjach edukacji dla bezpieczeństwa uczyć się, w jaki sposób należy prawidłowo udzielać pierwszej pomocy, czyli nauczyciele mogą wyrabiać nawyki, mogą jak gdyby uczniowie opanować podstawowe zasady udzielania pierwszej pomocy, w jaki sposób należy zachować się na miejscu wypadku, jakie czynności należy podjąć, prawda? Także no, bez jak gdyby sama teoria w szkole podstawowej czy w szkole gimnazjalnej niewiele oczywiście da. No, musimy zabezpieczyć środki dydaktyczne po to, aby te zajęcia praktyczne mogły się również odbywać. Czyli to jest zasada łączenia teorii z praktyką, co nam się właśnie pomalutku, pomalutku udaje, współpracując z szkołami podstawowymi i gimnazjalnymi.